Witamy w listopadowym wydaniu wiadomości.
Martyna Stasiak
i Karol Lisiecki.
jedenastego listopada odbył się apel z okazji Święta Niepodległości.
Zapraszamy na relację.
dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku zamach w Sarajewie. Ofiarą padł arcyksiążę Franciszek Ferdynand.
Dzień jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, upragniony dla Polaków Dzień Niepodległości, kraj nasz znajdował się sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami.
Dzień dobry. Witam ja również bardzo serdecznie, chociaż jako gość zaproszony, ale witam panią dyrektor, grono pedagogiczne, wszystkich tu obecnych, przede wszystkim.
Dziewczynie nie skłamie, chociaż nie wszystko jej powie.
Żołnierze żegnają głowę pochylają.
Z okazji Dnia Niepodległości było u nas dużo gości.
Każdego z nich zapytaliśmy, co sądzi o tym święcie.
Zobaczcie sami.
To znaczy generalnie Święto Niepodległości jest świętem radosnym.
Oczywiście to jest bardzo optymistyczny dzień w historii Polski, więc wszystko, co jest związane, jest optymistyczne. Ważne jest to, że Polacy świętują i pamiętają.
To jest dla nas bardzo święto ważne i dla nas naprawdę ogromnie przeżywając go, uważam, że po tylu niewoli, po tylu latach niewoli dla nas święto niepodległości to jest wolność, którą uzyskaliśmy.
Cieszymy się, że, że możemy teraz świętować. Już był taki czas, że w ogóle się nie pamiętało. Tyle lat Polska była w niewoli, tyle była zniewolona. A przecież my jesteśmy naród polski, który ciągle był, żył i myślał o tym, żeby ją, w ogóle nasi przodkowie myśleli o tym, pomimo to, że Polski nie ma, ale ciągle myśleli w duchu Polaka, żeby przywrócić tę
My raczej przygotowani jesteśmy do takiego bardziej patosu, prawda? Powinniśmy bardziej podejść do tego zabawowo, uroczyście podchodzić, zabawę organizować w szkole. I myślę, że te, to święto nabiera, nabiera wtedy takiej prawdziwej...
Ważne jest dla nas wszystkich, dla młodych, ponieważ uczą się od starszych, jak świętować to święto, natomiast starsi pokazują młodym jak.
W ramach Akademii Pogodnej Szkoły realizowany był program Bolesławiec – Moja Tożsamość.
Uczniowie naszej szkoły uczestniczyli w prelekcji na temat bośniackich korzeni bolesławieckich rodzin.
Biografie Polaków, Niemców, Bośniaków, Serbów i Chorwatów w perspektywie powojennych migracji.
Znaczy jakby miasto Bolesławiec, z którego rozchodzą się ścieżki, czy do którego dochodzą ścieżki z różnych stron, tak? Ponieważ mieszkańcy, tak jak już się dowiedzieliśmy, pochodzą z różnych, z różnych regionów.
Stowarzyszeniu Polaków tam na terenie Bośni, w Sarajewie, tak. W ogóle obecnie, według danych ambasady polskiej, w Bośni mieszka około trzystu dwudziestu Polaków. Także biorąc pod uwagę te kilkanaście tysięcy, które tam mieszkały jeszcze przed wojną i w czasie wojny, jest to naprawdę niewiele.
Tutaj jak Państwo y, y, przedstawiliście tą całą prezentację, to odbiór y, nas, Polaków, jest właśnie tak, tak jak mówicie. Oni wszyscy się strasznie cieszyli. Oczywiście jak poszliśmy na tą mszę do, do kościoła, wszyscy wiedzieli, łącznie już z księdzem, że Polacy przyjechali.
W tym roku nasi uczniowie zbierali zużyte tonery.
Nie zajęliśmy pierwszego miejsca, ale to nieważne. Istotne jest to, że nie wylądowały na śmietniku.
Zajęliśmy ósme miejsce w Polsce.
Ma na celu zbieranie tonerów?
Na celu ma, w ogóle ta akcja ma kilka celów, to co my robimy z panem Bielińskim, mianowicie przede wszystkim ekologiczne kształcenie młodych ludzi, że te rzeczy, które z pozoru wydają się niepotrzebne, a często są używane i wyrzucane, bo wiadomo, rynek informatyczny się rozrasta. W związku z tym grupujemy to w partie poszczególne, wysyłamy do Gliwic i z tej akcji mamy, oprócz tego, że zbierający wyjeżdżają na wycieczkę, jeżeli jesteśmy w pierwszej trójce, a jeżeli dalsze miejsce, to szkoła otrzymuje odpowiednią kwotę pieniędzy na cele właśnie szkolne dla młodzieży. Dodatkowo y, mamy świadomość, że nie zaśmiecamy środowiska, co jest dla nas bardzo ważne.
W ramach Akademii Pogodnej Szkoły nasi uczniowie wyjechali do Wrocławia, do Muzeum Archeologicznego.
Poznali między innymi w jaki sposób tworzy się witraże.
Spójrzcie na relację.
To jest jedyne muzeum. Mieli zadanie troszeczkę się odprężyć po dużej dawce wiedzy historycznej i takiej rzemieślniczej.
Manchester, England, England, Chiński Atlantic Sea. And I am a genius, genius. He believes in God. And I believe that God believe in love, that's me. Kiciński.
Czekaj, tu, tu się patrz.
Chodźcie, pocałujemy przez to.
Tu się patrz.
Dawaj, dawaj, przyłóż do ust, przyłóż do ust.
Dzięki Akademii Pogodnej Szkoły ptaki w Bolesławcu będą mieć raj na drzewach.
Uczniowie powiesili na naszym terenie budki lęgowe.
Domki dla ptaków otrzymały też inne szkoły.
Dobra. Pięknie Agnieszka zawiesiła budkę.
Nie trzymaj się, bo nie spadniesz.
Mocno.
Właśnie widzę twój uśmiech. Przerwa na minutę. I ona tu się otwiera, ten gwoździk się odsuwa i się otwiera.
Gdzie? Tutaj, tak?
Tak.
Będziemy patrzeć, czy szpak mądrak przy...
Dorosły nauczyciel matematyki nie poradził sobie z gwoździem.
Nasi gimnazjaliści uczą się, jak być i żyć z ludźmi.
W czasie zajęć rozmawiają na różne trudne tematy, ale też dobrze się bawią.
Spójrzcie, jaki koncert urządzili na ostatnich zajęciach.
Powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham, spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Dzięki wygranej Damiana Cichewicza w naszej szkole została zorganizowana głośna dyskoteka.
Prowadziła ją ekipa No Problem
Party!
Zostaliśmy zaproszeni na imprezę. Ekipa No Problem Party została zaproszona na imprezę przez Damiana, waszego kolegę. No będzie tutaj stylizacja i pisaż koleżanek wybrany przez Damiana.
A co to są te teczki takie kolorowe?
To są próbki.
Próbki kosmetyków z serii No Problem Perfecta.
Takie przeznaczone właśnie dla dzieci w waszym wieku.
Świetna godzina materiału.
Uczniowie kwadratowego kółka mają swoje przygody.
Nastąpiła niezwykła przemiana w słynnym Love Story.
Zobaczcie zakochaną parę.
No, jak leziesz ty, Ekolu? Nie no nie.
Jestem proekologiczny.
Dbaj o rośliny.
Ekipa Gim dwa T V przygotowała po raz pierwszy wiadomości sportowe.
Obejrzycie naszych strongmanów.
Mega czołg trzydzieści ton rzuca tobie wyzwanie. Stacza się wśród tysięcy rąk, wykona swoje zadanie. Zmiażdży, rozniesie, co stanie na drodze. Widzę w twoich oczach lęk. Będziesz leżał na podłodze. Boi się i w tym sęk. Dawaj na ring!
W ostatnich dniach listopada spadł śnieg.
Co na to nasza słodka pogodynka?
Gim dwa T V wita pogodynka. Jak widać, pogoda jest sprzyjająca. Wszyscy biegają w bikini, odśnieżając swoje posesje.
To wszystko w tym miesiącu.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.